Start. Siema widzowie, tutaj drugi odcinek z P V Z, Policja versus Złodzieje. Na starcie oczywiście zachęcamy e, na dołączenie do Discorda naszego dla widzów, link w opisie.
Witam widzowie.
Jak chcecie się dostać do ekipy, to zapraszamy Was, żebyście pisali podanie i miłego oglądania. No to zaczynamy. No. Ze mną w ogóle jest dzisiaj Mati.
Jeszcze jedna wiadomość parafialna dla was widzowie. Chciałam tylko powiedzieć, że y, dziękuję wam za tyle lajków na ostatnim filmie. Naprawdę wybił tak film z y, Policja versus Złodziei, także y, Prawdziwe Życie, dziewiętnasty odcinek. Dziękuję wam naprawdę y, z całego serca. Ekipa się staramy, montażyści. Ja jestem teraz montażystą, y, bo tamten montażysta opuści. Dobra, nie zabieram czasu. Przechodzimy do filmu, widzowie.
Dobra, no to ja pierwsza standardowo.
Dobra. Startu.
Startu. Dobra, start.
Dobra.
Dobra, lecimy.
Kurde.
Eee, chodź szybko. Tak jak zwykle.
No.
Dobra, Jezu, jak ostatnio to biegli.
Wiem.
No.
Tylko jedź przepisowo, żeby wiesz.
No tak, tak, tak.
Nic a nic nie myśleli.
Dobra. Tak jak standard jest. Dzisiaj widzowie, policja ma e, lepszą e, jakby broń, wszystko, są ulepszeni.
Dobra.
My też mamy update.
Okej.
Upgrade, e, no.
No to ja sobie biorę pierwsze M cztery
E, kupujemy se A K, A K może, A K albo nie, bo to za mocne, ale za mocne, za mocne.
A K.
E, weźmy se sko e, po Skorpionie, po Skorpionie, no.
No to które?
Albo czekaj.
Skorpion, dobra.
Po Skorpionie.
Skorpion.
Skop bierzemy widzowie po Skorpionie.
I oczywiście Skorpiona i Beretta możemy? Dwie, dwie bronie?
A nie, no weźmy Skorpiona, żeby nie było.
Możemy?
A no i...
A rzeczywiście, kurde.
Dobra, włączamy alarm.
To ja muszę... Taka, nie, nie włączaj, nie włączaj, kurde.
Chodź. Chodź szybko.
Szybko, bo możemy mieć jedną tylko broń, więc... Ale kurde, złą broń, kurde.
Szybko.
Czekaj, yy... Skorpion, skorpion. Dobra.
Chodź szybko, bo policja zaraz.
Skorpiona mam, jedziemy, jedziemy. Go, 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 go. Okej. Dobra, sorry za to.
Spoko, spoko, dobra.
Jest. A co pierwsze? Jedziemy na pewno, na, na pewno jedziemy tam.
Na razie czysto.
Ej, dobra, można.
Do Toolshopa trzeba.
No tak, właśnie.
Do Toolshopa.
Od tyłu podjeżdżamy.
Właśnie te, ban te bankomaty.
Bankomaty się najlepiej. Widzowie, w rogu macie tutaj, że e, w rogu macie ile mamy pieniędzy i tak dalej, ile mamy w sejfie.
Ja jeszcze mam.
Czy tam w banku sejfie, no bo to jest jakby tak, to jedno.
Lockpick, glass cutter, crowbar.
No i nie wiem, po prostu idziemy.
O, o, policja jedzie! Ja mam radar, policja jedzie! Yy, pojechała właśnie, spokojnie, jedź. Jedź gdzie jedziesz, bo ja mam radar. Ona pojechała w stronę, wiesz gdzie ona pojechała?
Pewnie tamtego.
Yy, w stronę miasta, gdzie jest...
Dobra, ej, to jest O P miejsce, szybko.
Spokojnie, w stronę miasta.
Parking.
Dobra.
Mamy.
Yy, bierzemy sobie R F I D. R F I D.
Tak, i ten łom, łomku, łom.
Yy, skanera mamy już wszystkie.
Dobra, mamy.
Łom też mam, no.
No bo samochód, jakbyśmy chcieli. Bo ten, możliwe widzowie, że...
Drona, nie, drona nie potrzeba chyba, nie? Nie no, drona nie potrzeba. Drona właśnie mówiłem, ale drona to jakby na banki jakbyśmy rabowali, to pod koniec. Żebyśmy mieli taki C C T V na policję.
A bank to na finale. Bank to finał. Bank to finał.
O, to final.
Dobra.
Oczywiście też zachęcam y, do, do napisania podania y, do ekipy. Wszystkie linki macie na sekcji. Y... O kurde, policja, policja! Y, policja jedzie, kurde, w stronę. Y, jest koło tego. Parkingu, parkingu. Gdzie jest te parking? Parking, gdzie jedziesz prosto akurat.
Przejedziemy, tam przejedziemy.
No, dobra. No i widzisz, kurde, dobrze, że mamy radar. O, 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 nie, nie, nie. Dobra, jedź, jedź szybko, szybko tędy przejedź. Bo tutaj jest. Yy, w stronę, gdzie ty jedziesz teraz, w, w policji, tam stoi jedna policja.
Yy, rabujemy w tamtym miasteczku. Yy, w miasteczku.
Dwa, dwa, jeden. O, helikopter, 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 helikopter. Zwolnij.
Cisza.
Jedzie za nami, jedzie za nami na radarze. Musisz ją zgubić. Jedź do tego, do Springa, Spring. Spring. Kurde.
Dobra, parkujemy.
Dobra, szybko, chowaj, chowaj, ona skręca tutaj.
Teraz.
No jedzie, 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 chowaj się, kurde.
Nie, parkujemy, parkujemy.
Jedzie tutaj w stronę. Ja cię kręcę.
Parkujemy.
Ja mówiłem.
Parkujemy, idziemy po prostu sam.
Dobra, jestem po drugiej stronie, ja się chowam.
A ja lecę. O, czekaj.
Ja jestem na dachu.
Dobra.
Ale czemu we mnie strzela? Panie!
Ej, przebijamy opony? Przebijamy.
Ale we mnie strzela, panie, policja. Czemu strzela we mnie? Nie można.
Dobra, cicho.
Dobra, ja, ja zostaję w tym miejscu, odgoń ode mnie.
Uciekam, uciekam, przebijam opony! Szybko, szybko, przebijam opony! Szybko!
Ja zostaję w tym miejscu, w mechaniku, ty jedź. Uciekaj. Widzę cię, ale uciekaj.
Dobra.
Jestem przy tym mechaniku, no. Jak coś. Uciekaj.
Ej, szybko, szybko. Dobra. Lecimy. Szybko, szybko, szybko. Dobra. Dajcie widzowie. Damy radę, damy radę. Kurde. Nieudany, nieudany. Wiadomo. Szybko. Uciekamy. Widzowie, jedziemy jeszcze raz do Chop Shopa. Kurde. Dlaczego ja to zrobiłem? No, że mam downa. Dobra, ale dobra. No niestety. Widzowie.
O kurde, mówili, ej, ja byłem na kontroli, oni mówili, że A T M-a, jadą do ciebie, jadą do ciebie, A T M-a zra- <laughs> Ja musiałem ich potrolować tutaj, panie.
Dobra, ja wiem, ja uciekłem. Ja e, obrabowałem te... Ojoj, policja! Dobry. Dobry. Policja. Policja. Dobra. Dobry.
Dobry. Wie pan, jak pan zaparkował?
E, proszę...
Widzi pan, jak pan zaparkował?
A, przepraszam, bo ja chciałem do sklepu pójść, wie pan.
A to tam, proszę pana, jest parking.
No dobrze, to przyszły...
To proszę tam parkować.
Przy... Dobrze, dziękuję za upomnienie.
Będzie mandat. Niech pan poczeka.
No, no dobrze, a nie może być upomnienie.
Nie, mandat.
Proszę... No dobrze, ile?
Gdyby pan zaparkował na parkingu źle, to by nie było mandatu.
No, proszę pana, proszę. Proszę pana.
Proszę pana,
No, niech będzie. Ile? To mogę już panu zapłacić. Wolę.
sto sześćdziesiąt dolarów, proszę bardzo.
Dobra, proszę. Zapłaciłem. Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Jak?
Ej, mandat zapłaciłem za złe parkowanie.
Ile?
sto, sto sześćdziesiąt. Widzowie, sto sześćdziesiąt,
Ej, ja muszę, ja muszę chyba iść po, ja jeszcze chyba iść po te swoje auto, bym...
sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt złociszy. Dobra, tu jest nasza lokacja. No. Tutaj jedziemy. Dobra. Udało się. Jest, bo myślałem, że już jakieś problemy, że rabujemy czy coś takiego. O, dobra. E, idziemy coś obrabować?
Zbagowałem się.
Ja idę coś widzowie obrabować normalnie.
Dobra, jest git. Let's go. Okej, rabujemy. I, i...
Łatwe.
Ojoj. Dobra. Mamy to. Mamy to. A teraz to. Widzowie, jeszcze dwie rzeczy.
Dobra, dwa tysiące, dwa tysiące wlatuje na konto.
Dobra. Ale to, to do ciebie, bo ty i potem dasz to wszystko.
A dwa tysiące siedemset, dwa tysiące siedemset właściwie.
Policja tu już stała!
Dobra, policja.
Kurde, policja, policja!
Policja. Ja w krzakach.
Uciekamy, widzowie! O Jezus Maria, szybko!
O Jezu.
Widzowie, lecimy po ich samochód szybko. Widzowie, musimy lecieć za niej samochód. Lecimy.
Ja idę do tego, do tej farmy.
Dobra, ci uciekam.
Ja cię kręcę, Boże. A baza jeszcze się nasza zmienia co, co, co odcinek.
No i ciul, dupa, złapali. Oj, widzowie, e, niestety zabierają nam wszystkie pieniądze, które mieliśmy przy sobie. No.
A ile miałeś?
O, no, proszę pana. No ja tylko pieniądze z bankomatu wypłacałem. Dobra, no to jedziemy na komisariat.
Się bankomat zaświecił na zielono.
No teraz nie...
No. A wie pan może, gdzie pana wspólnik?
Pan?
Proszę pana, proszę z nami współpracować, albo będzie dodatkowa kara w więzieniu.
No proszę pana, no, no.
Gdzie macie kryjówkę? O, proszę pana, yy, panie policjancie, leź pan tam za helikopterem.
Czemu ja?
Bo chyba mają drugiego.
Dobra,
Helikopter ma drugiego, goni drugiego.
dobra, to, za- to już wchodzę na radio.
A proszę pana, jakiego drugiego?
Już jestem ten, nie potrzebuję
Jakiego drugiego? O co panu chodzi?
pana wspólnika.
A ja nie mam wspólnika.
Wiemy, że pan jest wspólnikiem.
A no dobrze, proszę pana, ja już idę, chwila. Idę. Idę już. No idę. Sam pójdę.
Idziemy, idziemy, idziemy do pokoju przesłuchań. Ja pana przesłucham.
Dobrze. Panu dać prawo jazdy.
My wie... No i wie pan, wie pan.
Ma pan mu moje prawo jazdy i ogólnie mój dowód.
No proszę pana, powinniśmy panu zabrać prawo jazdy.
No, proszę pana.
Proszę usiąść.
Dobrze.
Przesłuchanie. Wie pan, gdzie jest pana współ- wspólnik?
Nie, nie wiem, bo go zgubiłem. Mogę przyznać szczerze. My nie mamy żadnej kryjówki, my nie mamy żadnej kryjówki.
Teraz pan do niego zadzwonisz i się spytaj, gdzie jest. Ikar?
Halo?
No, e, taki policjant się pyta, no halo, policjant się pyta, gdzie jesteś?
Halo?
E, skłam, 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 skłam.
A czemu? A bo ja jestem przy tym mechaniku takim.
Mówi pod nosem.
Jest przy mechaniku, słyszy pan na głośno mówiący?
Spring. Mechanik Spring.
Nie ma mechanika Springa w tym miejscu.
A
Jest, jest taki mechanik
no
Dokładną
Spring.
dobrze, dobra, się rozłączyłem, bo on też się rozłączył.
ulicę proszę podać.
Proszę pana, no może pan mnie wypuścić, ja już nie, nie mam broni, nic nie mam.
Prawie mechanika Springa.
Nic nie mam, może pan tam pojechać.
Pro- Proszę pana, i tak jest pan, ale pana, pana kolega musi zapłacić za pana
No proszę pana, no proszę, ja, ja nie obrabowałem nic.
trzy tysiące, dwa, tysiąc dolarów.
No zapłaciłem za mandat. A, to, to nie ja byłem.
To proszę wyjść.
A dobrze, proszę pana.
Proszę iść do więzienia. Jest pan zatrzymany, tylko pan musi zapłacić mandat, znaczy
Um, no dobrze, zapłacę. Za, no ma pan tysiąc dolarów spada, widzowie, z naszego konta. To, co zarobiliśmy, nie zabrali nam, więc spada. Tylko broń zabrał, więc dobra, będzie trzeba kupić. A proszę pana... Mati, idziemy chodzić do tego jubilera obrabować. Szybko.
Dobra, dobra, ja takie graffiti może robię, żeby jak policja wchodzi, żeby widziała.
Ej. Dobra. Kurde, pięć tysięcy. O kurde, o kurde. A tutaj jest...
Dobra, szybko robię też. Yy...
Dobra, otwieram tutaj.
Laska tu.
Jest! Kradnij, szybko kradniemy.
Jest?
Hajs.
No co jest?
Kurde! Szybko chodź, uciekamy.
Kurde.
Kurde.
Właśnie nie ogarniam tego rabowania, tego systemu. Taki głupi jest.
Obrabowałem. Widzowie, mamy, dodaje się nam piętnaście tysięcy.
Dobra, ile?
Właśnie. Z jubilera.
Kurde.
Ej, kumasz, że z tego pewnie z banku będzie około pięćdziesiąt tysięcy.
Dobrze.
Musimy ten i właśnie dodaje nam tyle, ile ten trzeba. Tutaj macie w górnym rogu wszystko. No i jeszcze trzeba to zrobić. No. Obrabujemy piętnaście tysięcy, bo tam będzie trzeba trochę wyżej, bo Mati dał pięć tysięcy, no to około. Więc siemano, to jak będzie fajny w następnym odcinku, to dwadzieścia osiem około pięćdziesięciu tysięcy. Więc jeszcze dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy, no niedługo widzowie. Mam nadzieję, że się uda. W tym dzisiaj trzeba przynajmniej wbić według mnie do może to sto. Mati jesteś? Chodź tu do mnie.
Jestem, ale nie wiem, gdzie sprzedać, kurde, samochód.
No, widzowie, właśnie jesteśmy pod tym. Rabujemy to dziadostwo. Sigma będzie. Dobra, jest. Łatwo. Kradniemy. Kradniemy wszystko. No. Chwila. Jeszcze tu widzowie, właśnie też przez to, że drugi odcinek zwiększyliście, zwiększyło się też, więcej policji jeździ, więc no, ale mam nadzieję, że nie przy tym rejonie. No dobra. E, widzowie, właśnie tam, czekajcie chwilę, tam było właśnie piętnaście, nie, tutaj było, dostaliśmy trzy i trzy, czyli sześć tysięcy. Na stan konta było i teraz wchodzi nam do sejfu banku. No więc szybka, szybka akcja i już od razu trzeba zamknąć, powinniśmy zamkniemy chwilę.
Na pobocze, na pobocze.
Aha, <laughs> no dobrze. Proszę pana, myślałem, że pan nie puści. E, wcale tutaj nic się nie stało, prawda?
Y, tu, proszę wyjść z samochodu.
Dobrze.
Dobra, tu jest moja licencja. Proszę pokazać prawo jazdy, żeby się wszystko zgadzało.
Jest.
Dobra.
O, a kontrola, no to dobrze. Kontrola może być.
E, tak, to jest kontrola już.
A to dlaczego na, y, pan tutaj parkuje na tym, na środku?
E, proszę,
A, przepraszam.
proszę, proszę pokazać e, dowód. Jakby prawo jazdy. Albo dowód, jak tam pan woli.
Pokazałem panu.
E,
Proszę nam po- e, pokazać e, całe M obywatel.
zakrył pan drugą stronę, musi pan pokazać jeszcze raz. Niech pan pokaże. Panu szeryfowi, nie policjantowi.
Szeryfowi. Nie mi.
Tak.
Ale
To jest policjant, proszę pana.
<laughs>
pokazałem. No. Jest.
Mm. Dobra. y, W moim dzienniczku pokazuje, że pan jest poszukiwany.
Hmm.
Chciałby pan się może z tego
W moim też.
A za co?
wytłumaczyć?
A za co?
A, to jednak nie, a to jednak nie pan Michał.
Ale nie, proszę pana, on był wcześniej.
To jednak nie pan Michał, to jednak pan, pan Mateusz.
A, a to, a to jak...
Ym, Nie, proszę pana, ale tu Tu było, że pan był poszukiwany.
Wow.
Chciałby się pan wytłumaczyć?
No było, było jeszcze, jeszcze dwie minuty temu.
Eee, a dlaczego byłem poszukiwany? Co zrobiłem? Nie wiem.
Em, Zbroj, zbrodnia, proszę pana. E, a pokazać panu dokładnie?
Jaka zbrodnia? No, proszę.
Y, Już panu pokazuję. E, Jak był tutaj napad,
Jaki napad?
e, chciałby. E, Był to napad, ale jest to już przedawniona s- s- sprawa, więc e, tym razem jest ostrzeżenie i życzę miłego dnia.
Okej. Dziękuję.
Dobrze, do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Widzowie, właśnie szukamy samochodu.
Ej, Michael!
No.
dwa tysiące osiemset wchodzi na nasze konto.
Hej, Sigma.
X D?
O, coś tu niech wejdzie. Nie, to przed chwilą był rare moment. <laughs> Nie, nie będzie wejść.
Siema widzowie, chcia... przepraszam, że przerywam, ale chciałbym y, poinformować, że to niestety będzie ostatni jak na razie odcinek z P V Z, ponieważ y, chcemy się skupić na serii y, Prawdziwe Życie. No i miłego oglądania dalej.
Jak można znaleźć?
Elo.
Mogę zaznaczyć, czy coś takiego. Szybko. Dobra. Siur. Dajemy. Łatwe. A tu jestem. Czy... Tu jest, dobra. Widzowie, właśnie obrabujemy. Siedem. O kurde. Jezus, nie to. Ojoj, policja już.
Oj!
Ojoj, ojoj, widzowie. Ojoj, rabowanko, ojoj. Szybko. Ale jak ogólnie za pięć sygnał. Pięć. Aha. Nie ma Sigma, jak to się robi.
A jeszcze pięć, a ile jeszcze czasu zostało do końca? Może do...
Widzowie, Sigma wróciła na pewno.
Zrobimy to do
I teraz się tak robi. Nie ma sygnału. Dobra, to nic nie psuje. Dobra, widzowie, nie możemy obrabować, niestety. Lecimy, lecimy na bank. Szybko sobie coś tu coś tam bank.
Rabujemy tamto kino. Bo z kina mam nadzieję, że dużo
Nie zapomnijcie zostawić suba i lajka <clears throat> i dzwoneczka, żeby mieć na bieżąco filmy. Pozdro.
Wagon awaryjny, żeby nie było, że jest git zaparkowane. I proszę, rabujemy. Rabujemy. Cztery tysiące, więcej. Cztery tysiące i nie gadaj. I pięć tysięcy, o kurde, nie gadaj. A, nie tu. Mhm. I mam, widzowie, właśnie, Jezus Maria, dziewięć tysięcy z takiego. Nie no, nie gadaj. Ci wydaje przy domu. Widzowie, to tu wiedzą, że więc musi, oni nie mogą wejść do środka najlepiej. Dobra, dziewięć tysięcy. Sigma, Sigma.
Widzowie, przepraszam.
Spoko, jak coś to do, dobra.
<clears throat>
Dobra. Dobra. Tam daleko, tam daleko. To ja dobra, bo ja jeden. dziesięć tysięcy! Co jest?
Co jest?
Trzymali. Kurde. Widzowie, my ponad sześćdziesiąt tysięcy mamy już. Nie no. Dobra, wkładam do bagażnika. Hajs cały. Dobra, tak, hajs. Hajs w bagażniku. Dobra, widzowie, udało nam się obrabować te... To wszystko, wkładamy wszystkie pieniądze, no i mamy mało czasu. Jeszcze trzeba coś, te, może coś obrabujemy. Proszę, żeby policja tu nie przyjechała, bo jest będzie. Ja sobie po prostu przejadę. Dobra, jadę szybko, już nie mam nadzieję, że policja nie przyjedzie. To po mieście przejedziemy, zobaczymy, czy teraz się
Na pobocze, obywatelu.
dobrze.
Wie, wie pan, jaki jest powód zatrzymania? Proszę wyjść z pojazdu, to jest moja legitymacja.
E, jak zająć życie, pewnie czerwone. Jak zająć życie czerwone.
Dokładnie tak.
Licencję pokazałem, proszę.
Dobra, prawo jazdy się zgadza, to będą trzy punkty karne plus yy, mandacik za przekroczenie prędkości, bo jechał pan bardzo szybko.
Dobrze. To tam jest trzy, trzy stówy i jak zająć życie. I jeszcze chyba na czerwonym.
Dobra, mandacik.
Mogę się przyznać, że na czerwonym jeszcze pojechałem.
Tak, to tutaj będzie.
Kurde.
Y, jaki to jest model? Mógłby pan mi powiedzieć, bo muszę tutaj zapisać.
E, to tutaj jest e, Lancia, e, powiem panu, bo mam muszę schować widzowie pistolet, żeby mnie nie przeszukiwał. No.
A, dobra, to wpiszę Lancia, proszę pana. Y, lokalizacja.
Dobrze, no.
Mm,
E, to jest przy, tutaj przy kinie, no i to, to jest takie miasteczko.
dobrze, dobrze. To tutaj będzie pięćdziesiąt złotych za, przekrocz- za przejechanie na czerwonym świetle i teraz mandacik za przyspieszenie.
Dobrze, no to plus dwieście.
Y, To jest Lancia. I tutaj będzie sto pięćdziesiąt, żeby były równe dwie stówki.
Okej, to dwieście. No, dziękuję.
Życzę miłego dnia i proszę tak nie przekraczać, yy, nie przekraczać cały czas yy, czer- prędkości i żeby nie przejść do czerwonego.
Dobrze. E, przepraszam, bo się, e, bo się śpieszyłem do domu. Śpieszyłem się do domu.
A, dobrze, dobrze, rozumiem. No, miłe, życzę miłego dnia, do widzenia.
Do widzenia. Dobra, widzowie, zawracamy i jedziemy do naszej miejscówki. Bierzemy szyb na o, żegnamy się.
Dobra. Tak, save and finish. Let's go. Udało się. Save.
A, dobra,
Co?
No i klasa.
widzowie, no to do następnego odcinka. Jeszcze raz, jak chcecie do ekipy dołączyć i tak dalej, no to piszcie podanie i, i instrukcja będzie.
Dziękuję wam wszystkim za oglądanie i e, jak fajny montaż.
Chodźcie tu pożegnać się. Chodźcie.
Jak... Czekaj, bring on.
A gdzie wy jesteście? Gdzie?
Ja pierdzielę.
A tu. Jezu.
<laughs> O,
Widzowie.
No, ale ładny dom.
chodźcie do środka.
Dobra. No więc widzowie, chodźcie, usiądźcie.
Środka?
Siadajcie.
Dobra. Dobra. No to...
Dzisiaj mało policji było, ale było więcej przedtem.
Gdzie do środka?
Pod koniec trochę osób wyszło i no, ale było dużo.
Gdzie wy jesteście?
Tu, dobra,
Nawet osób.
O, tu.
siadaj.
O.
Dobra, chwila jeszcze trzeba na koniec.
No dobra, a teraz ręce do góry.
Akcent trzeba wziąć.
Ręce do góry.
Koniec, nie ma, nie ma, udało się save'a.
O kur...
Akcent, akcent!
<laughs>
Do widzenia, widzowie.
No to jak akcent, no to zdychaj.
Oj.